Co przygotowuje dla nas Stal Gorzów na 2026 rok? Wciąż jest to lekką niewiadomą, ale głęboki zarys z pewnością mamy. Trzon drużyny jest nam znany, czyli solidny tercet seniorski w postaci Jacka Holdera, Pawła Przedpełskiego i Andersa Thomsena. Szczególnie ten pierwszy i ostatni mają być gwarantem punktów dla żółto-niebieskich. I po tym wszystkim zaczynają się taktyczne wygibasy ekipy z Nadwarty. Otóż to duet młodzieżowy budować mają Oskar Paluch oraz Adam Bednarz, a na pozycji rezerwowego zobaczymy Matiasa Polestada. Ktoś może zapytać, no dobrze, ale w takim razie co z pozostałymi dwoma miejscami seniorskimi? Stal Gorzów odpowiada na to: dwa kewlary. Tak, to się najprawdopodobniej stanie. Kevlar, który będzie zastępowany przez Matiasa Polestada, to Wiktor Trofimow, a Kevlar na pozycji U24 to zapewne któryś z wychowanków Stali. Mikołaj Krok lub Leon Szlegiel, czy ktokolwiek inny, zastępowani będą przez duet Oskar Paluch oraz Adam Bednarz. Będzie sporo określenia i sporo taktyki.